Witam Was serdecznie, tak się z Wami przywitam. Ledwo co wlazłem do lasu. 9:30, 14 poniedziałek i w jednym miejscu 6 kozaczków stało i czekało na mnie. A więc już wiecie, o czym będzie film. Ja ruszam dalej, bo jest dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi. Jadąc tutaj minąłem chyba 17 samochodów, a więc naprawdę dużo ludzi przyjechało dzisiaj do lasu. Też nie mam za dużo czasu, bo dzisiaj na drugą zmianę do pracy, a więc ja śmigam dalej i co jakiś czas będę Wam pokazywał, co się udało uzbierać. Aktualizacja wiadra gdzieś po 15 minutach. Jeden prawdziwek, a reszta same małe kozaczki. Jeden brązowy, reszta wszystko żółte. Naprawdę bardzo piękne grzyby. Ja już zostawiam ten otoż tutaj zagajnik i lecę dalej. Do zobaczenia. Idę wzdłuż takiego młodnika i zobaczcie, stoją sobie dwa kozaczki brązowe. Bardzo ładne. Więc nic, tylko śmigać po lesie. Cały czas idę wzdłuż tego młodnika i zobaczcie, tam stoi piękny. Co prawda brązowy, wolę te żółte, ale jest taki super. Nie wiem, czy dzisiaj, <clears throat> przepraszam, pójdę na prawdziwki, ponieważ po wczorajszym grzybobraniu masakra, strasznie dużo robaczywych, a kozaczki wszystkie zdrowe, twarde. No ale to jeszcze zobaczymy. Ogólnie to wszystko zależy od czasu, bo tak jak wspominałem, niebawem muszę uciekać na drugą zmianę do pracy. Jak nie dzisiaj, to najwyżej jutro, a ja śmigam dalej.
Kawałek dalej. Tylko wam pokażę. Zobaczcie, takie cuda właśnie stoją. Takie, o, zobaczcie. Jeden i tutaj drugi. No piękne są te maluchy. Piękne są te maluchy dzisiaj. Widać, że to świeży wysyp, tym bardziej, że wczoraj przechodziłem tędy. Tutaj stoją sobie te dwa. Mrówka mnie żarła. Zabieram je. Lecę dalej. Jeszcze tutaj mam kawałek drogi, a później chyba jednak właśnie zerkniemy na prawdziwkowe lasy. Przed chwilą trafiłem jednego prawdziwka, a tutaj taki kozak stoi. Kurczę, no wczoraj tędy szłem. Bardzo szybko rosną te grzybki. Nie jest pierwszej klasy, ale do suszenia będzie. Więc mi zostało jeszcze kawałek. Patrzcie, aktualizacja wiadra. No, coraz lepiej to wygląda. Kozaczków małych jest sporo, a więc fajnie. A ja lecę sobie dalej. Ale jakiś ptak pięknie krzyczy. Ja dopiero co wlazłem do prawdziwkowego lasu i na samym wierzchu stoi sobie pierwszy. O, twardą nogę ma. Bardzo ładny. Ale krzyczy. I dosłownie 2 metry dalej jest kolejny. Ale te są twarde. Ale piękny kolejny, zobaczcie. Ale ślicznotek. A więc jestem minutę, może półtora w tym lesie. Już są dwa. I czekajcie, bo nie wiem. A nie, to kawałek korzenia. No ale dobra. Są już dwa. Jeżeli będzie coś jeszcze, to wam pokażę. Aktualizacja wiadra. A przy okazji zobaczcie, taka rodzinka. Tu jest jeden. Ale mi tam słońce świeci. Drugi. Trzeci. I tu taki maluch. Czwarty. Te trzy sobie wezmę. Tego malucha zostawię. Nie będę go już zrywał, bo jest naprawdę bardzo mały. A tu myślałem, że coś innego, ale to nie. Niech se stoi. Ja się kręcę po takim większym lesie.
Prawdopodobnie dzisiaj tutaj nikogo nie było, bo już kilka ładnych prawdziwków wpadło. Zrywam te kozaczki i lecę dalej. Miałem się załączać co któregoś grzyba, ale no zobaczcie sami. Przepiękny kozak czerwony. No dzisiaj kozaki to szaleją, naprawdę. Ale fajnie. I patrzcie na to. Patrzcie, jakie piękne dwie zapałeczki. Normalnie cuda. Cuda. I wydaje mi się, że tam jest jeszcze jeden, chociaż nie jestem pewien. Ale chyba tak. Normalnie kozaki dzisiaj wymiatają na maksa. I zobaczcie, tutaj jest następny. Co prawda daszek ma obgryziony, ale przepiękny. Ja sobie zaraz zerwę, a nie zrywam ich teraz, bo chcę sobie zrobić jeszcze zdjęcia. I chyba widzę jeszcze... Nie, to nie. A więc do zobaczenia. Zerwałem przed chwilą takiego pięknego, naprawdę śliczny. A tutaj, jak widzicie, już stoi kolejny i czeka na mnie. O, zawinięta nóżka, ale jest przecudowny. Ten maluszek jest piękny, twardy, ładny. No i tutaj drugi też twardy. A więc dzisiaj jest dużo lepiej niż wczoraj. Wiadro wygląda tak. Tu były trzy kozaki, nie dwa. A ja jeszcze chwilę tutaj sobie pośmigam. I kolejne dwa stoją. O, myślałem, że ten będzie zjedzony, ale jak na razie jest twardziutki. No i tutaj jest drugi, ale ten jest miękki. Ten jest miękki. Masa robaka. Niech stoi. Nic tutaj więcej nie widzę. No i dobra. Tutaj się pożegnamy. Całe wiadro prawdziwków i kozaków aż się wysypują. Ja teraz jadę zawieźć to mojej kochanej mamie.
No i co? I będę się szykował do pracy. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Na razie. Cześć.